Protokół przesłuchania podejrzanego Jarosława Sokołowskiego z dnia piątego czerwca dwutysięcznego roku. Kontynuując swoje wczorajsze wyjaśnienia dotyczące tak zwanej Grupy Pruszkowskiej, wyjaśniam w dalszym ciągu. Duże dochody grupa osiąga z handlu zakazanymi substancjami. Początek nastąpił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wiem, że wtedy Słowik nawiązał poprzez Wojciecha P. kontakt z Dariuszem W. Z tego co jest mi wiadomo, W miał kontakt z handlarzami substancji z Kolumbii i w ten sposób został otwarty kanał przerzutowy. Dalsze szczegóły dotyczące transakcji i związanych z tym okoliczności jestem gotów wyjaśnić w przypadku nadania mi statusu świadka koronnego, albowiem w obecnej sytuacji boję się, że ujawnienie dalszych szczegółów narazi na niebezpieczeństwo mnie i moją rodzinę. Obawy swoje opieram na tym, że członkowie grupy zdolni są do dokonywania zamachów. Osobiście posiadam wiedzę mogącą pomóc w wykryciu sprawców i zleceniodawców zamachów na Wojciecha K., Nikodema Skotarczaka, Cezarego D., mężczyzny o pseudonim Poldek, którego zwłoki znaleziono na Pradze w bagażniku samochodu. Wiem, kto był sprawcą nieudanego zamachu na Wiesława Niewiadomskiego w miejscowości Zakręt. Mogę podać, że strzelali wtedy Parasol i Malizna, a prawdopodobnie byli tam także Słowik i R. Jestem gotów ujawnić znane mi szczegóły tego zdarzenia. Wiem także, że jednym ze sprawców podłożenia bomby w mieszkaniu R był Cezary D. I to było między innymi jednym z powodów jego egzekucji. Wiem również, że sprawcami usiłowania egzekucji Andrzeja F. pseudonim Florek byli Wiesław Niewiadomski i O. Ja byłem tam wtedy z kiełbasą tuż po tej strzelaninie. Wiem także, że sprawcami podłożenia ładunku wybuchowego pod samochodem Cebra, który zginął później w Markach razem z Maliszewskim, byli Damian K., Sankul, Jacek M., Marcin B. Ładunek wybuchowy dostarczył im Parasol. Znane mi szczegóły tego zdarzenia ujawnię również w przypadku przyznania mi statusu świadka koronnego. Znam także informacje mogące dopomóc w ujawnieniu sprawców egzekucji trzech mężczyzn w Gołębniku w Rembertowie. Wiem, że jeden z tych mężczyzn został zastrzelony przypadkowo, ponieważ tam był, natomiast celem zamachu był właściciel domu, w którym zostali zastrzeleni. Wiem, że jednym ze sprawców na pewno był Słowik. Powodem tej egzekucji i innych była wojna z ludźmi Henryka Niewiadomskiego. Przyczyną tego konfliktu pomiędzy grupami było nieudane porwanie Wańki, a później udane porwanie Esz. W tej chwili mogę podać, że za uwolnienie Esz grupa musiała zapłacić ponad sto tysięcy dolarów. Po tych porwaniach R zrobił swoją ideologiczną wojnę z Niewiadomskim. Znam także informacje dotyczące egzekucji G pseudonim Junior. Zleceniodawcami tej egzekucji byli A pseudonim Lutek, Klepak oraz trzon grupy pruszkowskiej. Przyczyną tej egzekucji było zagrożenie, jakie stwarzał Junior, jego plany porwań biznesmenów związanych z grupą pruszkowską i wołomińską. Plany te potraktowano jako realne, ponieważ miał on kontakty z mafią rosyjską. Przed śmiercią Juniora krążyły wiadomości, że Junior zrobił listę osób, które miał porwać i na tej liście byli między innymi Wańka i Klepak.
W przypadku uznania mnie za świadka koronnego, gotów jestem złożyć zeznania dotyczące zleceniodawców i sprawców egzekucji A, K i innych w restauracji Gama. Wiem także, że malarza zastrzelili Rosjanie na polecenie juniora. Posiadam także informacje na temat korupcji w policji, szczególnie z Pruszkowa. Jestem gotów złożyć szczegółowe zeznania na ten temat. Byłem także blisko związany z Andrzejem K. Posiadam informacje na temat jego egzekucji. Wiem, kto był zleceniodawcą. Rozmawiałem z tymi mężczyznami, oni wręcz szczycili się dokonaniem tego zamachu. Wiem, że istnieje bezpośredni świadek egzekucji, który widział sprawców i rozmawiał o tym ze znanymi mi osobami. Ogólnie mogę w dniu dzisiejszym stwierdzić, że posiadam szeroką wiedzę na temat działalności Grupy Pruszkowskiej, Wołomińskiej, grupy Andrzeja H. pseudonim Korek, grupy Żoliborskiej, Stefana pseudonim Ksiądz. Wszystkie te grupy były lub są w różny sposób powiązane z grupą pruszkowską, stąd wiem o ich działalności i strukturze. Znane są mi także powiązania grupy pruszkowskiej z grupami z Olsztyna, Łodzi, Poznania, Trójmiasta. Wiem także dużo na temat grupy przestępczej z terenu Śląska. Znam także powiązania grupy pruszkowskiej z grupą Oczki ze Szczecina. Grupa ta początkowa podlegała bezpośrednio grupie pruszkowskiej. W tej chwili jest ściśle powiązana z Pruszkowem. Znane mi są powiązania grupy pruszkowskiej z Ireneuszem Sekułą. Wydaje mi się, że te powiązania miały wpływ na targnięcie się na życie Sekuły. W tej chwili w związku z sytuacją, w jakiej się znajduję, sygnalizuję tylko, że mam taką wiedzę. W terminie późniejszym jestem gotów wskazać więcej znanych mi szczegółów. Wiem także, w jaki sposób opodatkowani są przestępcy z terenu Warszawy, komu muszą oddawać część pieniędzy. Jest to również jedno ze źródeł dochodów grupy pruszkowskiej. Wiem także, że stan zdrowia Esz i Słowika jest zupełnie dobry. Zaświadczenia lekarskie zostały kupione, są zupełnie fałszywe. Podobnie jest z dokumentami Parasola, który ma mieć schizofrenię. Wiem, że etatowym adwokatem grupy jest adwokat P. Ma on szerokie znajomości w sądownictwie i prokuraturze. Z tego co wiem, wypuszczenie Słowika kosztowało grupę sześćset tysięcy dolarów. Pieniądze zarabiane przez grupę są w tej chwili inwestowane na giełdzie. Znam człowieka, który tym się zajmuje. Jeszcze raz podkreślam, że na wszystkie zasygnalizowane w protokole tematy jestem gotów składać wyjaśnienia w charakterze świadka koronnego. Wyjawię wszystkie znane mi okoliczności i szczegóły pozwalające na rozbicie grupy pruszkowskiej innych grup przestępczych. Motywacją moją jest obawa o życie moje i moje rodziny. Wiem, że wydany jest na mnie wyrok śmierci przez grupę. Ja w tej chwili jestem uznawany za przestępcę, jednakże chcę zerwać z działalnością przestępczą, zapewnić swojej rodzinie normalne życie. Jestem z żoną i dziećmi bardzo związany, robię to dla ich dobra. Na tym protokół zakończono o godzinie dwunastej.